Pan Humdinger? Właśnie do pana jedziemy.
To szybko, bo w mojej jaskini są pszczoły!
Wiecie, gdzie jedziemy, pieski.
Pszczoły przejęły moją bazę.
Ciekawe dlaczego, panie Humdinger.
Ryder! Pszczołom podoba się kwiatek na kapeluszu burmistrza.
One zbierają nektar. To z niego robią potem miód.
Ha, nektar, nieważne. Pozbądźcie się ich i ratujcie kapelusz.
<gasps> Wiem, kto to zrobi.
Cześć, Ryder! Co tam?
Sky, musisz wywabić z jaskini Humdingera pszczoły, ale potrzebne ci będzie do tego kilka kwiatków.
Albo jeden duży. Sky, możesz użyć słonecznika.
Jesteś pewien, Rocky?
Pewnie. Posadzę sobie następny. Mam do tego dobrą łapę.
Świetnie! A zatem lecimy! Hej, pszczoły! Mam tu piękny kwiat pełen pysznego nektaru.
Całkiem nieźle ci poszło, Sky. Zaprowadź się teraz z powrotem na farmę.
Rozumiem! Zabierzmy także na farmę ich ul. Wow! Szpiegula!
Dobra robota, pieski.
Dzięki psi patrolu i moje niegrzeczne kociaki już nigdy nie ukradną ula.
Pszczoły lecą do ula zrobić miodek. Mniam!
Dziękuję za odzyskanie zapasów miodu, ula i pszczół.
Bo gdy masz kłopoty, to bzycz po pomoc. Przylecimy. <laughs>